Pewnego dnia księżniczka Celestia wstała lewym kopytkiem. Aby bardziej doprecyzować poprzednie zdanie, jestem zmuszony dodać, iż było to lewe kopytko po tylnej stronie, zwanej powszechnie plotem, fabułą bądź tyłkiem, w zależności od rozwoju intelektualnego osoby wypowiadającej się. Spojrzała na zegar i wykonała pięknego i dystyngowanego facehoofa, przewracając się równocześnie na swój pysk, twarz, czy co tam teraz kucyki mają. Widok własnej, nieogolonej, brzydkiej mordy w lustrze w poniedziałkowy poranek może przestraszyć każdego. Nawet wspaniałą księżniczkę władającą krainą pełną tęczy, kucyków i innych tego typu pierdół, od których małe dziewczynki dostają ślinotoku, a ich męskie odpowiedniki odruchu wymiotnego. Muszę iść za je... <clears throat> pożyczyć od Luny trochę niszczarek do papieru, bo tylko te jej dają radę na ten kucykowy zarost. Pomyślała księżniczka Trolestia. Odkryła jednak, że upadek nie był przypadkowy. Wprawdzie wcześniej wstała lewą tylną nogą, za to nagle zdała sobie sprawę, że ktoś jej zarąbał dwie przednie. Kurna, jestem klaczą. I co teraz z tymi setkami klaczy i ogierów, które tylko czekają, by obejrzeć dokładnie moją osobę? Odezwała się Molestia. Nie miała jednak zbyt dużo czasu do namysłu, ponieważ do jej pokoju wpadła dwójka człowieków w garniturach. Jeden czarny, wciąż z bananem w ręce, drugi normalnego i jedynego słusznego koloru. Był Indianinem. Rzucił się na nią przez uzamknięte i w locie niczym Chuck Norris po spotkaniu Warwicka spytali o autograf. Celestia tymczasem znalazła swoje nogi pod łóżkiem wraz z jednym biustonoszem, trzema pustymi puszkami po coli i zdjęciem kosmatego wikinga, kredkę z podpisem Zadzwoń. W tym momencie przez epickie okno wleciał epicki dwunóg, który jednym epickim ciosem w epickim stylu Mary Rage Style pokonał dwóch wybitnie przy nim nieepickich facetów w nieepickiej czerni. A następnie jednym epickim machnięciem epickiej ręki strzepnął ich nieepicki proch ze swojego epickiego ubrania. Epickość z poprzednio wymienionej sceny lała się tak wielkimi strugami, że przypadkiem biedna Celestia została przez nią porwana i przeniesiona do innego fanfika. Niestety dziwnym trafem był to akurat fanfik Smocze Łzy, a dokładniej jego sześćdziesięciu dziewięciu milionowa trzysta czterdziesta sześć tysięczna dziewięćset trzydziesta czwarta scena, w której to Alojza żali się Albertowi, jak to jest samotna i zapraszała go do swojego mieszkania. Na szczęście księżniczka była uber duper overpowered i sama się przeniosła do swojego świata na sekundę przed tym, zanim okazała się własnym pradziadkiem.
Niestety teleportowała także razem ze sobą biedną Aloizę, która wylądowała prosto na pewnym epickim dwunogu. Celestia nie miała jednak czasu na takie pierdoły, ponieważ fik miał być wyraźnie poświęcony jej ceremonii wznoszenia słońca. Czy coś w tym stylu. Nie wiem, kogo to obchodzi. A zamiast tego straciła prawie całą stronę na jakichś całkowicie normalnych, codziennych czynnościach. Otwarła więc czwarty wymiar i swoim nowym, bo tylko dwutysięcznoletnim mieczem zamordowała obu autorów i zaczęła pisać od nowa. Samemu. A więc księżniczka Celestia, piękna, seksowna, ładnie pachnąca, będąca ideałem, seksowna, rozumna, o doskonałym uzębieniu, seksowna, będąca najlepszą księżniczką zdaniem większości ankietowanych, wysmukła, seksowna i seksowna. Powstała ze swojego łóżka i zaszczyciła spojrzeniem zebrany na placu ogromny tłum wielbicieli, który widząc to umarli ze szczęścia w jednej cudownej sekundzie. Co za idiota postawił moje łóżko z moją seksowną osobą na tym placu? Zamyśliła się przez chwilę Celestia. A że spodobało jej się to, to zrobiła to po raz drugi. Do jej idealnej, seksownej i tak dalej głowy wpadła nagle myśl, że chyba powinna wznieść słońce, aby mogło oświetlać jej blaseksowną bla figurę. Zanim to jednak zrobi, powinna wpierw skontaktować się z jej największym kapłanem, który musi odprawić cały, całkiem seksowny rytuał dookoła jej uroczego plota. Nie zdążyła jednak tego zrobić, ponieważ wówczas w tej samej chwili jednocześnie i tymczasem przemega ekstra super giga seksowna księżniczka stwierdziła, że jest zbyt, tu wstaw ten poprzedni przymiotnik, aby dalej zajmować się pisaniem fika. Więc poszła być, jeszcze raz to samo, gdzie indziej, a czarną robotę, jak zwykle, zostawiła Lunie. Luna za to była wielką fanką Tokio Hotelu i pisania shippingów ze swoją siostrą i paroma randomowymi redaktorami F G E. Więc z chęcią wzięła się do roboty. Ale to już materiał na inną opowieść. Inna opowieść. Z piersi Celestii wyrwało się ciche westchnienie zachwytu, gdy podziwiała nagą, umięśnioną, błyszczącą od potu i olejków eterycznych klatę rozrabiaki. Dalsze sceny ocenzurowało akta. Koniec innej opowieści. Wyglądało na to, że nikt inny nie ma ochoty się za to zabrać, więc zabici autorzy fanfika z rezygnacją zmartwychwstali i wzięli się do pisania.
Czekało ich ciężkie zadanie, gdyż musieli w pozostałych trzech stronach opisać uroczyste wznoszenie słońca przez jaśnie oświeconą Celestię. Spojrzeli na swoje dotychczasowe postępy i stwierdzili, że bez przynajmniej jednej amareny na łebka nie da się kontynuować. Ruszyli więc razem z Twilight, która musiała kupić nowy zapas piór, lecz zanim się spojrzeli, powstała wielka jatka. Połowa Equestrii została wysadzona w powietrze i została zorganizowana taka impreza, którą było słychać nawet na Księżycu. Autorzy stwierdzili, że Kredkę praktycznie sam się o to prosił i przybili sobie brochufa. Chociaż siedzieli jakieś sto pięćdziesiąt kilometrów od siebie. Chwilę potem wrócili z powrotem do pisania, a księżniczka Celestia do wznoszenia słońca. Więc wróćmy do tego, że Celestia się rano budzi, bo wydaje mi się, że to w miarę bezpieczna, normalna, nudna i totalnie niezwiązana z niczym klopowatym i nieposiadająca zabarwienia erotycznego, nadająca się do publikacji na F G E i tak dalej sprawa. Popatrzyła spokojnie na zwykły, normalny zegar i stwierdziła, że pójdzie tak jak zwykle, normalnie i jak od tysiąca lat to robi. Wznieść słońce. Ale wtedy Equestrię zaatakowała armia zmechanizowanych chomików pod dowództwem Spartakusa i Optimusa Prima. I trzeba było zebrać elementy harmonii, było dużo krwi, flaków, narkotyków, łódzkiego pogotowia, absolutnie żadnych elementów erotycznych i ogólnie straszny rozpierdziel. A Celestia strzelała laserem z uszów, święty Mikołaj nie istnieje, właśnie zniszczyłem wasze dzieciństwa, the game, gincie. <laughs> I wtedy drugi autor zaczął się zastanawiać, po co przybił wirtualnego brochufa Angelowi. Angel postanowił udowodnić rozrabiace, że ten nic nie wie o pisaniu fików, więc od następnego swojego zdania zaczął pisać, rymując. Rozrabiakę to i tak nie obchodziło, więc zamiast tego zaczął od następnego zdania pisać kursywą. O dziwo, na temat o księżniczce Mo- <clears throat> Celestii. Celestia wstała z rana i... E, śmietana. Przeciągnęła się, skinęła ręką na zastęp pokojówek i służących, który jak co dzień pomagał jej ubierać swój królewski strój. Zanim zdążyła się zastanowić, skąd ma rękę, jakiś hydraulik przywalił jej w szczękę. Niestety, biedakiem szybko zajęli się królewscy gwardziści, którzy umożliwili księżniczce spokojne i dystyngowane wyjście z pałacu. No, może z lekko podbitym okiem. Ręki to wprawdzie nie wyjaśniło, ale Celestii się lepiej zrobiło. Z uśmiechem na ustach i bananem na ryju księżniczka wyszła z pałacu i skierowała się powoli w stronę świeżo wyremontowanego podwyższenia. Stanęła na nim jak na piedestale, nurząc się w zebranych szacunku i chwale.
Spojrzała spokojnie na zegarek i odkryła, że jest już dawno spóźniona. Zabrała się więc do wznoszenia słońca, licząc, że fanfik dobiegnie już końca. Niestety, księżniczka była w błędzie, gdyż zrobiła to za mało uroczyście. Jestem zbyt leniwy, aby wierszem to napisać. Rozrabiaka, haruj, a ja będę się obijać. Więc księżniczka zrobiła to za mało uroczyście, a kiedy się zorientowała, spróbowała ponownie, jednak z nerwów jej nie wyszło i znowu, i znowu, i znowu. Aż za trzydziestym czwartym razem autorzy się zlitowali i zakończyli fanfika. A na koniec powiem tak. Kciuk mój większy niż twój, cenzura zapewnia akta. Na razie.